Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj reading vlog, reading vlog w ramach akcji Wy wybieracie, ja czytam. W tym miesiącu mamy po raz kolejny dwie książki, tylko raz jak na razie mieliśmy jedną. I przeważającą liczbą głosów wygrały Wojny Makowe, które dostałam w, jako prezent w lutym. Co więcej, już zaczęłam czytać tę książkę, jestem na stronie sto sześćdziesiątej dziewiątej, więc zaraz Wam powiem. Ale wcześniej jeszcze powiem, co jest drugą książką. Druga książka to Opowieść podręcznej autorstwa Margaret Atwood. To jest jedna z książek, które są bardzo długo już na mojej półce nieprzeczytane, ponieważ ja tę książkę kupiłam, e, też dostałam właściwie od tej samej osoby, czyli od mojego chłopaka, w zeszłym roku w maju. I książka, z którą konkurowała Opowieść podręcznej, to Mistrz i Małgorzata, z tym, że po raz kolejny, co mnie bardzo cieszy, była wygrana o jeden procent. Tam fakt faktem chyba było pięćdziesiąt głosów. Nie pamiętam, tam była mała na pewno różnica głosów. E, więc mam opowieść podręcznej, ale tak jak powiedziałam, zaczęłam od Wojny Makowej. E, I tak, moje pierwsze przemyślenia są takie, że ktoś do mnie pisze i chyba to słyszycie. Wczoraj w nocy zaczęłam ją czytać. I powiem Wam szczerze, że podoba mi się, natomiast mam wrażenie, że ona jest bardzo przewidywalna. E, wszystko, co jak na razie się zdarzyło, ja wiedziałam, że się zdarzy. Jedną rzecz ktoś z Was mi niestety zaspoilerował na Instagramie, natomiast to też była rzecz, której ja się w jakiś tam sposób domyślałam. Włosy mi się weszły w książkę. I Wojna Makowa opowiada historię Rin, czyli młodej dziewczyny, która pochodzi z takiej dosyć biednej prowincji. Ona niestety nie ma rodziców, jest sierotą e, i która chce zostać wojownikiem. Także w takim wielkim skrócie właśnie o tym jest ta książka. E, I tak, tak jak mówię, przewidywalna niestety jest. Czy czyta się ją dobrze? Bardzo dobrze się ją czyta. To jest jedna z książek, która jest no nieodkładalna, bo ja rano wstałam o siódmej i pierwsze co zrobiłam, to sięgnęłam po tę książkę. Wczoraj idąc spać też czytałam ją do późna. Także, także to jest wielki plus, bo jednak to jest coś, co bardzo często wpływa na naszą opinię. Natomiast obawiam się, że ta książka będzie bardzo przewidywalna i że to może w jakiś sposób sprawić, że ta książka nie będzie, nie dostanie ode mnie pięciu na pięciu gwiazdek. To jest oczywiście bardzo brutalna historia i była tutaj jedna scena, o której powiem, jeżeli zdecyduję się na spoilerowy segment do, do tego reading vloga. I teraz jeszcze taka ostatnia rzecz, o której chciałam wspomnieć, to fakt, że niestety, nie wiem, czy Wy też tak macie w swoim wydaniu, ale że druk, ale że te obrazki, o, tak widać, obrazki niestety zostawiają tusz na stronach, na tych sąsiadujących. Tak samo mam w przypadku rozdziałów, które są pisane z pierwsze, Boże, pierwsza litera rozdziałów jest napisana ozdobnie i one fa- faktycznie też przebijają na sąsiadującą stronę. Także to jest taki trochę mały minus tego wydania. Nie wiem, czy tak też jest w tym wydaniu w miękkiej oprawie, ja mam to w, w zintegrowanej, ale powiem Wam szczerze, że na tyle opinii dobrych, ile słyszałam, na razie jest naprawdę okej. Mamy niedzielę siedemnastego maja, ja napisałam sprawozdanie, więc y, idę sobie odpocząć na zewnątrz.
Cześć! <laughs> Jesteśmy razem w połowie Wojny Makowej i powiem Wam szczerze, że faktycznie jest no, bardzo przewidywalna, natomiast bardzo dobrze się to czyta. Jestem ciekawa, jak to dalej będzie się rozwijało. Czyta się tę książkę naprawdę bardzo przyjemnie, natomiast nie jest to jeszcze pięć gwiazdek, moje pięć gwiazdek. Będę czytała, jak wrócę z rodzicami, to um, mam zamiar przeczytać dużą część tej książki, ponieważ od jutra robię powtórki e, związane z sesją, więc póki jeszcze tego nie zaczęłam robić, no to będę, pozwolę sobie dużo, dużo poczytać. Także mam nadzieję, że dzisiaj zbliżam się do zakończenia. Także ja Was będę witała za jakieś kilka godzin, a Wy mnie zobaczycie zaraz. Słuchajcie, już prawie skończyłam Wojnę Makową. Zostało mi siedemdziesiąt stron, e, siedemdziesiąt albo sześćdziesiąt. Tak czy inaczej już samiutka końcóweczka. I gdybym miała zrobić jakiś chwyt marketingowy <laughs> związany z tą książką, to powiedziałabym, że to jest Kung Fu Panda dla dorosłych. Yy, powiem Wam szczerze, że wczoraj włączyłam sobie Kung Fu Pandę, teraz ją kontynuuję. Jest naprawdę kilka wspólnych wątków między tymi dwoma tworami kultury. Przepraszam Was za tę miskę i za jedzenie Ari, ale no jakby nie będę jej przecież tego chowała. Całe szkolenie, chodzi mi o mistrza, chodzi mi o e, Tai Lunga, który jest w Kung Fu Pandzie. Ja tutaj nie, nie będę uściślała, o co mi dokładnie chodzi w Wojnie Makowej. Wszyscy, którzy czytali, <laughs> raczej się domyślą, o co mi chodzi. Mm, oczywiście to jest bardzo takie luźne powiązanie, natomiast e, wiecie, jak są takie powiązania, to jest Harrym Potterem albo nowy Stephen King. To tutaj bym powiedziała nowa Kung Fu Panda dla dorosłych. I bierzcie te moje słowa z taką dozą żartu. E, I tak, środek mi się nie podobał książki. Uważam, że początek był najlepszą częścią. I gdybym miała komuś porównać do innej książki, to porównałabym trochę do Niby Nocy, chociaż Niby Noc jest bardziej wulgarna. Eee, I co jeszcze chciałam? Aha, środek niestety średnio mi się podobał. Teraz jak, jak już zmierzam ku tej końcówce, to po pierwsze nie do końca wiem, co się będzie działo. Mm, I to jest chyba <laughs> pierwszy moment w tej książce, kiedy, kiedy nie jestem w stanie się może tego domyślić. Więc tak jak mówię, ten środek nie przemówił do mnie. Początek bardzo mi się podobał. Uważam, że początek jest najlepszą częścią tej książki. Natomiast gdy już tak zmierzam ku końcowi, e, coraz bardziej mi się podoba, na pewno bardziej niż ten środek, który, który mm, może nie, że mnie wynudził, ale nie byłam już tak bardzo zaangażowana jak na początku. Więc chcę skończyć już dzisiaj tę książkę. Mm, mam nadzieję, w sensie na pewno mi się to uda, no bo to już jest y, końcówka. I właśnie jak już zaczęłam mówić o tej brutalności, to faktycznie ona się pojawia w jednym momencie bardzo mocno.
I pewnie osoby, które czytają, wiedzą, o co mi chodzi i jeżeli Wam e, może nie o tyle, że się podobała ta część, natomiast chcielibyście troszeczkę więcej o tym poczytać, bo takie sytuacje oczywiście miały miejsce, e, to polecam Wam książkę Biała Chryzantema. To jest książka, którą ja czytałam na kanale ponad rok temu, ale dalej gdzieś tam z tyłu głowy ją mam. To jest bardzo ciężka książka, ją się źle czyta ze względu na, na tematy, które ona porusza, ale generalnie jest bardzo dobrze napisana. Także jeżeli domyślacie się, o co mi może chodzić, a jeżeli się nie domyślacie, a chcecie wiedzieć, no to wiadomo, możecie napisać w komentarzu, ja Wam odpiszę, zaznaczając, że to jest spoiler dla, dla innych czytelników. Także siedemdziesiąt stron, dochodzi dwudziesta pierwsza. I co? I zrobiłam sobie drugi dzień jogi, jogi z Adrienne i jest fajnie, natomiast nie chcę nic zapeszać. Mam nadzieję, że sobie wyrobię taki nawyk jogowy i w ogóle ćwiczeniowy, bo jakby mam na to czas, a nie robię tego tylko i wyłącznie ze względu na to, że bardzo często nie chce mi się przebierać w ubranie takie sportowe. No a jogę mogę uprawiać w tym, co mam teraz na sobie. W ogóle śmieszna sprawa, że to jest sweter e, taki vlogowy, jak jestem u rodziców. I on ma w ogóle dziurę tu, bo to jest po prostu jakieś moje stare ubranie, które ja noszę tutaj po domu. Jeżeli chodzi o segment spoilerowy, to będzie na końcu, żeby, żeby osoby, które nie chcą znać spoilerów, mogły sobie go łatwo ominąć. Próbuję wyrazić moje zdanie bez spoilerów, ale to mi się chyba nie uda. Także może trochę lepiej wytłumaczę się w tym segmencie spoilerowym, dlaczego z jednej strony rozumiem to zakończenie, a z drugiej strony ono mi nie pasuje. Nie wiem jeszcze, jaką ocenę wystawię tej książce, muszę się z tym na sto procent przespać, bo, bo mam bardzo mieszane uczucia. Nawet nie sądziłam, że będę miała aż tak bardzo mieszane uczucia w stosunku do tej książki. Jeżeli chodzi o takie moje zastrzeżenia, to na pewno jest to książka dla starszego czytelnika. Powiedziałabym, że tak minimum szesnaście plus, jak nie dla starszego, bo ta książka jest brutalna. Podoba mi się, że nie ma tutaj wątku romantycznego. Uważam to za plus, bo uniknęliśmy takiego, takiej zmiany intencji głównego bohatera. Po prostu Rin przez całą rozpiętość książki ma jeden cel i to jest cały czas pogłębiane i tak dalej. Więc to jest fajne, to na pewno zasługuje na pochwałę. Ta końcówka też nie była jakoś bardzo satysfakcjonująca, chociaż na pewno była bardziej niż środek. Najbardziej podobał mi się początek książki, na sto procent będę czytała drugą część. Myślę, że na ten moment dla mnie to są takie, takie cztery gwiazdki, a, tylko że chyba takie niestabilne cztery gwiazdki. Także zobaczę, jak będzie, jak się już prześpię z tą książką, bo mi bardzo często po nocy zmienia się opinia. Może nie, że zmienia, ale dojrzewa. Może trochę zmienię to, co przed chwilą powiedziałam, bo trochę dziwnie to zabrzmiało, ale bardzo doceniam wykorzystanie mm, Motywu Papaver Somniferum, który oczywiście jest tytułowym, tytułową rzeczą, więc jakby nic Wam tutaj nie zdradzam. Nie będę się rozwlekała na temat tego, dlaczego doceniam to, jak to jest pokazane, bo to nie jest temat na, na vloga. Jakby w stu procentach wiadomo, że to nie jest temat na vloga. Także wydaje mi się, że, że ocena to będą cztery gwiazdki, ale jeszcze w tym segmencie spoilerowym na pewno Wam to powiem. W sensie pod koniec, pod koniec filmu Wam powiem, ile gwiazdek koniec końców dałam tej książce. Rano zabieram się za opowieść podręcznej. A teraz idę spać tak jak Aria, która <laughs> leży... A nie wiem, czy ją zobaczycie tutaj. Jest wtorek, godzina około trzynastej, a ja siedzę w kuchni. Nie przejmujcie się tym, że mam za ciemne brwi, bo mam na nich nałożoną hennę, ona troszeczkę za ciemno wyszła, ale jutro już powinno być lepiej, na pewno nie będzie aż takiego kontrastu. I co? I przychodzę do Was z trzema rzeczami tak naprawdę, z tym, że jedną zobaczycie na końcu vloga, bo to będzie ten spoilerowy fragment. Natomiast jeżeli chodzi o te dwie pierwsze, które nie są spoilerowe, no to kupiłam sobie eklerkę, bo ja nie przepadam za ciastami, bardzo lubię bezy, natomiast nie wiem, gdzie w rodzinnym mieście są dobre bezy. Ale dlaczego kupiłam tę eklerkę? No oczywiście dlatego, że wybiło dziesięć tysięcy subskrypcji. Za co Wam przede wszystkim bardzo dziękuję, bo prawda jest taka, że dziesięć tysięcy kont sama bym sobie nie założyła i gdyby nie Wy, to nie byłoby tutaj aż tylu osób. Także bardzo Wam dziękuję, mogę się z Wami tak internetowo podzielić tą eklerką. I co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że nigdy nie myślałam, że to będzie aż tak wielka liczba. Pamiętam, że na początku bardzo się martwiłam, że nikt nie będzie chciał mnie oglądać. Natomiast na samym początku przyjęłam trochę inną taktykę, która sprawiła, że aż tak bardzo mnie to nie stresowało. Czyli fakt, że nawet jeżeli będzie mnie oglądało pięćdziesiąt osób, to te pięćdziesiąt osób nie zmieściłoby się nawet w tym mieszkaniu, w którym nagrywałam po raz, w tym mieszkaniu, w którym nagrywałam pierwsze filmy. Więc prawda jest taka, że faktycznie na początku bałam się tego. Później jakoś tak zaczęliście przychodzić i bardzo mnie to cieszyło. Zresztą dalej mnie to bardzo cieszy. No i tak po prostu chciałabym Wam podziękować, że jesteście, że Was to interesuje, że komentujecie, bo to też jest bardzo ważne, jednak komentarze bardzo często wskazują nam na to, co robić częściej, jakie filmy bardziej lubicie i tak dalej i tak dalej. E, oczywiście chciałabym też podziękować każdej osobie, która mnie udostępniła na przestrzeni te, tego roku i trzech miesięcy, czterech właściwie. Chciałabym podziękować Karolinie, która mnie udostępniła jako pierwsza. Chciałabym podziękować bestsellerkom, które mnie udostępniły zaraz jakoś przed tysiącem subskrypcji i pamiętam, że wtedy bardzo szybko tak zaczęliście dochodzić i te tysiąc subskrypcji wybiło w kilka minut.
Mimo że tam chyba brakowało, nie wiem, około stu osób. Także tak jak mówię, Ula też pamiętam, że mnie udostępniła. Pamiętam, że naprawdę mnóstwo osób mnie udostępniło i dziękuję Wam bardzo za to, bo gdyby nie Wasza pomoc, bo to jednak jest pomoc, no to pewnie nie udałoby się nam tego osiągnąć. Pochwalę się może, że zaczęłam czytać opowieść podręcznej. Jestem na stronie trzydziestej, więc tak naprawdę dopiero początek, trzydziesta czwarta strona. Ta książka jest krótka, ona ma trzysta siedemdziesiąt stron niecałe. Jeśli nie wiecie, o czym jest opowieść podręcznej, to jest, to jest to historia Fredy, czyli podręcznej, kobiety, która... Yy, Kobiety, która tak naprawdę nie jest y, postrzegana jako kobieta, jest ona no, jakby wynajmowana, aby, aby rodzić dzieci. A, tak patrzę z tyłu, bo w sumie nie wiem, co Wam jeszcze powiedzieć, tak jak mówię, dopiero początek. Wiem, że na podstawie tego jest serial, pewnie bardzo dużo osób już ten serial oglądało, ja nie oglądałam, no ale stąd też wiem, e, że to będzie bardzo ciężka lektura, e, bo po prostu taka jest opinia publiczna i prawdopodobnie ona się zgadza. Fajna rzecz jest taka, którą zauważyłam, gdy już zaczęłam czytać, czyli że mamy to napisane w czasie teraźniejszym. W czasie teraźniejszym i to jest bardzo dobry wybór, bo ten czas teraźniejszy sprawia, że my bardzo angażujemy się w historię i czujemy tak, jak byśmy tam wtedy byli. Zauważyłam, że będzie tutaj na pewno bardzo dużo opisów, bo już było bardzo dużo, ale to jest też świetny wybór. Także jestem bardzo ciekawa, to jest w ogóle dopiero <laughs> niedawno do mnie dotarło, że to są, to jest reading vlog z dwiema książkami, które dostałam od mojego chłopaka. Tę książkę dostałam w zeszłym roku w maju na majówce, kiedy pojechaliśmy do Łeby i w jakimś takim, wiecie, w tych takich namiotach była właśnie ta książka i ją dostałam, no i Wojnę Makową też dostałam, także fajnie, bo wreszcie wyczytuję te książki, które gdzieś tam zalegają u mnie na półkach. Także będę sobie zaraz co czytała, zrobię sobie kawę i zjem eklerkę. A kogo my tutaj mamy? Kogo my tutaj mamy? Cześć! Cześć! Słuchajcie, ja już skończyłam nagrywać tego reading vloga, nawet zaczęłam go montować, po czym zorientowałam się, że mam klip, na którym mówię o opowieści podręcznej, w którym niestety coś się stało nie tak z obrazem. Tym samym przychodzę do Was i troszeczkę będę udawała, że to się nie wydarzyło i że tak naprawdę już nie skończyłam opowieści podręcznej, ponieważ w momencie, w którym nagrywałam tamten fragment, byłam jakoś ponad połową, więc postaram się po prostu Wam powiedzieć mniej więcej to, co wtedy Wam powiedziałam. Także bardzo ważna rzecz, którą zauważyłam, to to, że rzadko kiedy mam ochotę mówić, że to jest książka, którą powinna przeczytać każda kobieta, a w tym przypadku e, powiem to, ponieważ to jest książka, która niejako mówi o byciu kobietą e, i mówi o tym, jak w, może nie wygląda kobiecość, bo kobiecość to też jest e, podobno abstrakcyjne pojęcie, Ale to jest takie, taka książka, o której warto by było porozmawiać z innymi kobietami. Ja e, wiem, że na pewno Karolina czytała opowieść podręcznej, wiem, że czytała ją Anna z bestsellerek, wiem, że moja koleżanka Magda czytała opowieść podręcznej. E, I w sumie to tyle. A chciałabym, żeby to była taka książka, o której można by było podyskutować z większą ilością kobiet. Także jeżeli któraś z Was czytała, to podzielcie się opinią. Ja bardzo chętnie sobie poczytam jakieś Wasze przemyślenia na temat tej książki. A wszystkim, którzy jeszcze nie przeczytali opowieści podręcznej, chciałabym przeczytać dwa cytaty, które bardzo mi się spodobały. Co prawda tych cytatów tutaj było wiele, wiele więcej, no ale nie jestem w stanie sobie odcyto... Od... Nie jestem w stanie sobie zaznaczyć całej książki, e, wszystkich cytatów w książce. E, Boże, ależ to było skomplikowane zdanie. Um, ale to właściwie bez sensu. Nikt nie umiera z braku seksu, umiera się z braku miłości. E, I to jest też taki e, bardzo ważny mm, cytat w stosunku jakby do, do historii, która tutaj jest poruszona. Um, także to jest takie moim zdaniem motto tej książki. I drugie, który może nie jest najpiękniejszym cytatem, który mogłam znaleźć tutaj w tej książce, ale bardzo, bardzo mi się spodobał. dziewiętnasty wiek. Obsesja na punkcie haremów. Tłuste kobiety porozwalane na otomanach, na głowach turbany albo aksamitne czapki. Wachlarze z pawich piór, w głębi eunuch na, sta- na straży. Studia siedzących ciał malowane przez mężczyzn, którzy tam nigdy nie byli. Te obrazy miały być erotyczne i wtedy uważałam, że takie są, ale dzisiaj widzę, czym one były naprawdę. Malowidła przedstawiają ruch w zawieszeniu, czekanie, przedmioty nie będące w użyciu. Malowidła przedstawiają znudzenie. I tak jak mówię, prawdopodobnie ten drugi cytat nie jest wcale jakimś najważniejszym w tej książce, bo, bo jestem pewna, że mogłabym znaleźć więcej, ale też tak um, fajne, fajne postrzeganie nam to daje. Bo jeśli nie wiecie, to w opowieści podręcznej ten świat kiedyś był taki, jaki jest teraz, jaki mamy teraz, a właściwie w latach osiemdziesiątych, bo to jest książka z osiemdziesiątego szóstego. Natomiast nie, chyba, chyba nie jest tutaj określony dokładny okres czasowy. Wiem, że jest jedno nawiązanie, które mówi o gazetach i filmach z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Więc tak jak mówię tutaj, wydaje mi się, że nie jest dokładnie określony czas. Jeżeli jest, to Wam tutaj dam e, napis. I bardzo dobre zagranie to jest wprowadzenie czasu teraźniejszego, który wprowadziła Margaret Atwood tutaj, bo um, bardzo ciekawą formę nam to wprowadziło. Jestem pewna, że osoby, które znają się na literaturze, będą dokładnie w stanie nazwać to, o czym właśnie będę chciała powiedzieć, czyli mm, tak to, że opowieść podręcznej czyta się, jakby to była opowieść, czyta się, jakby to była książka, jakby to było coś napisane przez osobę, która mm, myślała o tym, że może to ktoś kiedyś przeczytać, ale w sumie tak nie do końca w to wierzyła, że ktoś to kiedyś przeczyta. Przynajmniej ja mam takie odczucie e, i może to się jakoś <laughs> nazywa, niestety nie wiem, ale może być tak, że, że jakoś to się nazywa. Uważam, że to jest jedna z najważniejszych książek, jakie przeczytałam w tym roku, jak nie w życiu. I to jest książka, do której mam całkiem inny stosunek do tych wszystkich książek, o których mówiłam w tym roku na kanale, że będą w mojej topce. Bo wiadomo, że mam do niej inny stosunek niż do Wierzyliśmy jak nikt albo do Przeminęło z wiatrem, bo ta historia jest czymś nowym dla mnie i to na pewno nie jest moje ostatnie spotkanie z Atwood. Miałam nadrobić cztery minuty filmu, a zrobiłam sześć.
Here comes the captain, captain of life. He sails through the Milky Way stars, carries my ship by his waves of time. This way my wish will rise, like the seagull spread its wings to him.
Kto jest takim pięknym czołkiem? Jeszcze trzeba ci oczka umyć i będziesz cała piękna. Tak? Łapę. Łapę dawaj. No. Najpiękniejsza dziewczyna na świecie. Jest właśnie czwartek, godzina dziewiąta czterdzieści. Ja za chwilę będę miała wykład, wykład z chemii organicznej, którą tutaj mam po boku. E, jest rzeczy, których totalnie nie rozumiem, więc muszę się na nim skupić. E, ale przychodzę do Was, żeby trochę się wytłumaczyć, dlaczego wczoraj nie było update'u e, i żeby powiedzieć Wam o opowieści podręcznej, którą mam tutaj. Jeżeli chodzi o to, dlaczego wczoraj nie było update'u, miał być wczoraj, miał być jak skończyłam książkę, e, ale jakoś tak nie czułam się na siłach, żeby w ogóle brać kamerę, więc stwierdziłam, że nie ma co być zdenerwowanym na filmie, tylko po prostu trzeba poczekać do tego dnia następnego. No i mamy dzień następny, ja skończyłam opowieść podręcznej i ktoś cały czas do mnie pisze. I powiem Wam, że z tą książką jest tak, że w trakcie czytania zastanawiałam się, co właściwie mam Wam powiedzieć na filmie, bo mogłabym gadać i gadać na temat tej książki. Natomiast gdy już skończyłam e, właśnie ją czytać, no to dotarło do mnie, że to jednak chyba jest jedna z tych historii, na których, do których warto podchodzić z trochę niewiedzą, z brakiem czyjejś opinii z tyłu głowy, żeby się nią nie sugerować. I to jest opowieść podręcznej. Podręczna to były, podręczne to były kobiety, um, które, których jedynym jakby celem w życiu miało być rodzenie dzieci. Rodzenie dzieci swoim panom. To tutaj mamy komendanta, któremu ona ma urodzić dziecko. Mamy jego żonę um, i generalnie cały ten obrządek wokół e, jakby spładzania dziecka jest też dosyć specyficzny. Nie, nie, nie będę się tutaj jakoś wdawała w szczegóły. Natomiast warto zaznaczyć, że to nie jest książka dla młodszego czytelnika, to jest książka na pewno dla dojrzałego fizycznie, psychicznie człowieka. I o ile sam początek ja no dosyć szybko przeczytałam, tak już wczoraj było tak, że pięćdziesiąt ostatnich stron czytałam na pięć razy. Bo czytałam dziesięć stron, odkładałam, dziesięć stron odkładałam, bo jakby nie byłam w stanie więcej znieść naraz. Natomiast to jest tylko moje odczucie, ono prawdopodobnie wynika tylko i wyłącznie z tego, jaką osobą ja jestem.
E, także tak jak mówię, nie będę tutaj za dużo mówiła na temat takiej mojej opinii, bo naprawdę mogłabym Wam wiele rzeczy powiedzieć, na wiele rzeczy mogłabym zwrócić uwagę e, i mamy mnóstwo do powiedzenia na temat tej książki. Natomiast wiem, że jest tutaj dużo osób, które tej książki jeszcze nie czytało, a ja mam wrażenie, że naprawdę najlepszym e, wyborem przy, podchodząc do tej książki będzie um, jakby od zera tworzenie swojej opinii. Bardzo ją Wam wszystkim polecam. To jest jedna z tych książek, przy których mam ochotę krzyczeć, przeczytajcie to. I trochę jestem zła, że nikt na mnie nie krzyczał, żebym to wcześniej przeczytała, bo chociaż może z drugiej strony teraz jestem bardziej dojrzała pod tym względem, nie wiem. Może teraz w momencie, w którym czytam trochę więcej takich um, książek niemłodzieżowych, no to może to trochę lepiej zrozumiałam. Tak czy inaczej, ta książka to dla mnie czyste pięć gwiazdek, zakończenie świetne, a, świetne po prostu. Um, I co? I już rozmawiałam z Anną z bestsellerek, która tę książkę ja już chyba dawno temu czytała, na temat właśnie Margaret Atwood i na temat jej twórczości. No i właśnie Anna mnie też trochę tak zainspirowała, żeby trochę o tym poczytać, żeby może sięgnąć po inne książki Atwood, a nie tylko po testamenty. Um, I co? I, i pięć gwiazdek, sto procent, no. Także w tym reading vlogu mieliśmy jedną pięciogwiazdkową książkę, drugą um, trzy i pół gwiazdkową z aspiracją na pięć gwiazdek w kolejnych tomach. E, I co? I bardzo się cieszę z tych dwóch książek. Fajne, fajne książki mi wybraliście na ten miesiąc. Była taka, taka różnorodność. Chyba to będzie jeden z moich ulubionych e, odcinków Wy wybieracie, ja czytam. Teraz prawdopodobnie przeskoczycie sobie do tego spoilerowego fragmentu, bo to już chyba będzie ostatni, który ja nagrywam e, tak o, chociaż jeszcze muszę dograć e, jakieś wstawki dla Was. I teraz będziecie mieli takie przejście do tej, do tej mojej spoilerowej opinii na temat wojny makowej. Przychodzę do Was, żeby trochę spoilerowo pogadać na temat wojny makowej i może trochę lepiej wytłumaczyć moje zdanie. Jeszcze nie ma części spoilerowej, jeszcze nie musicie opuszczać tego filmu. Powiem Wam, jaką ocenę finalnie daję tej książce i to będę, będzie trzy i pół gwiazdki. I jakoś tak stwierdziłam, że te cztery gwiazdki to jednak jest za dużo ze względu na to, że mm, gdy już przespałam się z tym zakończeniem, to stwierdziłam, że ono jednak nie za bardzo mi się podoba. I teraz już wchodzę w fragment spoilerowy, więc wszystkie osoby, które jeszcze nie czytały Wojny Makowej i nie chcą mieć spoilerów, to bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście i cześć! A teraz jeżeli chodzi o osoby, które chcą słuchać spoilerów, no to słuchajcie. E, więc tak, kwestia, może tak zacznę trochę od końca, bo porozmawiajmy o samym zakończeniu. E, czyli o tym, że Rin stała się zła, stała się pełna nienawiści, stała się niestety osobą żądną władzy, żądną do tego stopnia, że zrobi wszystko, aby tę władzę dostać.
Czy się tego spodziewałam? Trochę tak. Czy miałam nadzieję, że koniec końców to się nie zdarzy? Tak. Niestety jakoś tak nie przemówiło to do mnie. Jeżeli chodzi o tę klamrę, którą mamy tutaj zastosowaną, czyli fakt, że Rin mówi o pewnej strategii na zajęciach, a potem to się faktycznie dzieje. Podoba mi się to ze względu na to, że ja bardzo lubię takie połączenia, lubię, jeżeli książka ma wątki z początku jakoś tam przedstawione w, na końcu. Po prostu lubię, kiedy książka coś z początku łączy się z czymś na końcu, tak jak tutaj, czyli że mamy strategię, gdy ona jeszcze się uczy w szkole i mamy tę strategię, która faktycznie weszła w życie. Więc to jest fajne, natomiast nie za bardzo to do mnie przemówiło. Jeżeli chodzi o inną sprawę, która mi niestety nie pasuje, to fakt, że tak bardzo um, jakoś tak um, umniejszaliśmy zasługi mistrza i on stał się taką ciamajdą. On był nazywany tchórzem później w, w trakcie książki. Nie, nie, jakoś nie przemawia to do mnie. Ja lubię, jeżeli mistrzów się e, w pewien sposób jakoś tak wyróżnia, bo jednak no, ja uważam, że on zasługuje na wyróżnienie. I tak jak mówię, nie, to też do mnie nie przemówiło. Sama wojna, e, ona była fajnie opisana, ona była bardzo brutalna, ona była na pewno taka satysfakcjonująca dla osób, które, które jednak lubią wątki wojenne. Czy mi się podobała? Chyba najmniej mi się podobała z całej całości tej książki. Jakoś tak e, liczyłam po prostu, że będzie więcej szkoły, że będzie więcej te, tego, te, tego jej nauczania. O, może tak. A tak naprawdę to jest dwieście stron. Tak mi się wydaje, że gdzieś koło dwustu stron jest samej tej szkoły. Później już mamy tą wojnę i... I trochę mniej wojnę, <laughs> bo jednak później bardziej skupiamy się na strategii. Aha, chciałam powiedzieć o moich takich przemyśleniach na kolejny tom. Aha, chciałam powiedzieć na pewno o tej scenie, która mnie, mi się nie podobała, gdy ją zaczęłam czytać, a później ją zrozumiałam. Chodzi mi tutaj o scenę z, z wycinaniem macicy, która jest na samym początku książki. Ona na początku dla mnie była... Um, ona jest bardzo tak dziwacznie wstawiona, bo ona jest tak naprawdę w środku książki, jest wrzucona. Nie za bardzo się jej spodziewamy yy, i szybko jakby kończy się cały ten wątek. Podoba mi się, że tam jest e, przedstawiona też opozycyjna, opozycyjne zdanie w stosunku do tego, które Marin, czyli te dziewczyny, które mówią, że to w sumie nie ma większego sensu. Gdy już poznałam prawdę na temat dziedzictwa Rin, no to zrozumiałam, że to na pewno będzie miało jakieś znaczenie w kolejnych tomach. I jeszcze taka jedna rzecz, czyli moje przewidywanie. Moje przewidywanie jest takie, że Altan żyje. Wiem, że teraz pewnie dużo osób pomyśli, że gadam głupoty, ale jakoś tak, jakoś tak czuję, że on jednak żyje. <laughs> Ale nic nie wiem, nie czytałam kolejnych tomów, nawet nie wiem, czy drugi tom już miał premierę za granicą, Um, ale to jest takie, takie coś, czego ja jestem bardzo ciekawa. I co chciałam powiedzieć? I chyba tyle chciałam powiedzieć na temat spoilerów. Możecie mi napisać w komentarzach, co wy sądzicie. Możecie pisać spoilerowo, tylko oznaczajcie to e, zapiskiem spoiler. Ja bardzo chętnie poznam zdanie innych osób, które, które kochają tę książkę, bo wiem, że jest mnóstwo osób, które właśnie ją uwielbiają. Ja uważam, że ona jest bardzo dobra. Trochę na moje zdanie wpłynęło, wpłynęło to, że było bardzo dużo takich pozytywnych opinii i zdań, że to jest świetny debiut. To jak najbardziej jest świetny debiut. Tak jak mówię, trzy i pół gwiazdki, które bardzo kieruje się ku czwórce. E, więc mam wrażenie, że, że może być lepiej w kolejnym tomie. I będę na pewno czytała kolejny tom dla wszystkich zainteresowanych, bo to była naprawdę bardzo angażująca książka i książka, przy której, od której nie chciałam odejść. Wiecie, to był, e, jak to się mówi? Strony się same <laughs> przewracały, e, że tak, że tak przetłumaczę angielskie przysłowie. I to by było na tyle w tym vlogu. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!